Więc trzy zdania o Smoku. Inwestujemy do czterech milionów złotych. Zrobiliśmy do tej pory dwie inwestycje, o nich powiem na samym końcu. Bardzo wczesna faza tej pierwszej inwestycji to jest przed jeszcze wypuszczeniem produktu na rynek, więc faktycznie chcemy wchodzić w startupy, nawet takie, które jeszcze nie mają do końca zwalidowanego tego swojego pomysłu. No ale jeżeli nie mają pomysłu zwalidowanego, to powinny mieć co najmniej zajebisty zespół, żebyśmy uwierzyli, że oni są w stanie ten pomysł szybko zwalidować. Nasz zespół też myślę, że jest całkiem fajny i jest dość nietypowy, bo mamy zespół polsko-amerykański. Jestem ja i Diana. To jestem ja, to jest Diana. Z Dianą robimy od czterech lat akcelerator startupów Reaktor X. A to jest Paul i w funduszu jest też, Paul jest partnerem, tak jak ja i Diana, a jeszcze jest oprócz tego Dan, który jest venture partnerem, pomaga nam, to jest jego brat. Siedzi w San Francisco, a Paul siedzi nie wiadomo gdzie. Ogólnie nie ma domu, jest bezdomnym i inwestuje na całym świecie. Paul ma około trzystu inwestycji w tym momencie. Swoich i przez różne fundusze. Z takich znanych firm, które możecie kojarzyć, które zainwestowały na wczesnym etapie rozwoju. To jest na przykład Zappos, który się sprzedał za dwa miliardy dolarów do Amazona. To jest Stripe, to jest Uber, do którego wszedł jak Uber miał sześciu pracowników. To jest Unity, jeden z dwóch największych silników trzy D na świecie. Większość gier na tym powstało. Niantic, czyli twórcy Pokémon Go, Gojek, czyli Uber na Indonezję i Singapur, też ponad miliard dolarów wartości, czy Carousell e-commerce na Singapur, też idący w kierunku unicorna, chyba sześć albo siedem unicornów ogólnie w portfolio. Także wydaje mi się, że takiego człowieka nie ma w funduszu inwestycyjnym ani w Polsce, ani w pewnie całej wschodniej i środkowej Europie, więc jestem super dumny, że udało mi się z nim wspólnie zrobić biznes. No i to też jest tak naprawdę, mówiąc szczerze, nasza największa wartość, tak? Ale o wartościach sekundę, sekundę później. Myśleliśmy sobie o tych naszych core values, bo jak sam robiłem ten fundraising, nie wiem, dziesięć lat temu, pięć lat temu, to pamiętam, że było tak, że jak pytałem się ludzi o fundusze inwestycyjne, to ludzie polecali jakieś tam fundusze i mówili, no ci są, ci, ci są okej. Oni nie zaszkodzą albo, albo, albo mało zaszkodzą. Takie trochę podejście le-, lekarskie. Po pierwsze nie szkodzić. Wydaje się, że jak ktoś... Wystarczyło, żeby nie być totalnym chujkiem, żeby być w top pięć procent funduszy w Polsce. I wydaje mi się, że te czasy na szczęście już się powoli kończą. Tak pięć lat temu, między innymi też dzięki temu, co robi Polski Fundusz Rozwoju, coraz więcej fajnych zespołów, takich, które też tu się prezentowały wcześniej na auli, przychodzą i już jakby, wydaje mi się, że trzeba trochę więcej już mieć niż tylko to, żeby nie szkodzić. I, więc myśleliśmy o tym, co my tak naprawdę możemy dać, jakie są nasze wartości i dlaczego z nami warto robić inwestycje, a nie z kimś innym. I wyszło, wyszły nam takie rzeczy. Trzy rzeczy, <clears throat> równie ważne. Ta pierwsza jest chyba najważniejsza i to jest powód, dla którego odrzucamy większość w sumie startupów, które odrzuciliśmy, to właśnie z tego powodu, czyli taka mentalność globalna.
I teraz to, co, to, co, to, o co mi chodzi, jak mówię mentalność globalna, to nie jest to, że mm, tworzycie swój startup i chcecie za jakiś czas wyjść międzynarodowo albo zacząć wchodzić do Stanów. To nie jest mentalność globalna, to jest bardziej pobożne życzenia. Chodzi mi o to, że mentalność globalna to jest, to jest myślenie o sobie, o swoim startupie, o swoim zespole. Tak po prostu myślenie o sobie jako o przyszłym liderze swojej branży, światowym liderze swojej branży, w której jesteście. To nie musi być ogromna branża typu e-commerce, nie musicie być od razu Amazonem, ale jeżeli chcecie, jest, jakby robicie tak jak na przykład <clears throat> jeden z naszych pierwszych startupów, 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 w których zainwestowaliśmy, czyli Smart Hotel, robicie system komunikacyjny dla hoteli, to chcecie być najważniejszym, jedynym, głównym systemem komunikacyjnym dla hoteli na świecie, żeby wszyscy wiedzieli, że jeżeli w hotelach będzie do, do was odzywał chatbot, to to będzie Smart Hotel. I chodzi o takie trochę gdzieś to wbicie sobie tego w głowę. I teraz, jeżeli chcecie to zrobić, to pytanie, czy na pewno chcecie zaczynać od Polski. Dlaczego chcecie zaczynać od Polski? W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zaczynanie od Polski jest po prostu łatwe, no bo jesteście w Polsce, tak? Ale nie jest to sensowny wybór. Polska nie jest najsensowniejszym rynkiem, który jak opanujecie Polskę, uu, to już w ogóle teraz będzie wam łatwo na całym świecie. Jest no gówno, prawda? Zrobicie Polskę, będzie trzy cztery lata będziecie spędzicie, żeby zostać liderem tutaj w Polsce, a w tym samym czasie ktoś w Stanach zrobi dokładnie to samo, z dużo większym finansowaniem i nie macie szansy wejść na ten rynek. Zobaczcie sobie na przykład Lavito i Booksy. Lavito dużo lepszy <laughs> produkt. W Polsce zostali liderem, Booksy w ogóle olało Polskę, poszło na Stany, kupiło sobie Lavito, jak stwierdzili, że będą chcieli też w tym, na tym rynku zaistnieć. No my chcemy jednak wchodzić w Booksy, a nie, a nie w Lavito i chcemy takie myślenie bardziej Stefana, chociaż wiem, że chłopaki z Lavito też bardzo mocno teraz ciągną i robią coś nowego, już globalnie. Yy, więc ta globalna mentalność cholernie ważna dla nas. Nie tylko dla mnie ważna, ale dla Pola i dla Dana przede wszystkim ważna, bo oni nie chcą nic zrobić w Polsce, to nie jest dla nich ciekawe. Chcą polskich przedsiębiorców wspierać, ale robić rzeczy globalnie. Chcą mieć takie startupy, które jak przedstawią je, je C E O Ubera, czy szefowi, nie wiem, PayPala, czy jakby kontaktom, tak ludziom, które, które, które dobrze znają, to nie będą się tego wstydzić. I, i chcą mieć takie startupy, które faktycznie mogą im przedstawić, tak? Oni nie będą czuli, że to jest za wcześnie, tak? Będą czuli, że to jest faktycznie człowiek, który jest na, ró- na równi z równym, z takimi ludźmi może pogadać i zrobić z nimi biznes. Dru- dwie, dwie kolejne rzeczy istotne dla nas, czyli Przejrzystość i responsywność. Staramy się być tacy dla startupów. Zawsze jak rozmawiamy ze startupem, bardzo szybko mówimy nie. Staramy się bardzo szybko mówić nie, to jest oczywiście słabe, no bo nikt nie lubi usłyszeć nie, ale jeszcze gorsza jest taka dziwna tendencja funduszy, która mnie najbardziej wkurzała, jak fundraisowałem, gdzie nie, nie wiedziałem, w jakim momencie jestem taki, tego procesu fundraisingu. Nie wiedziałem, czy jestem gdzieś bardzo daleko, czy jestem w top dziesięć procent, czy zaraz będzie jakaś rozmowa o nas i już będzie decyzja. Totalnie jest to taka niewiadoma, my staramy się bardzo mocno to komunikować. Okej, jesteś na tym etapie, jeżeli za, za, za tydzień się odezwiemy, będziesz gadał z Polem, jak podasz, gadasz z Polem, mamy wewnętrzne spotkanie i za dwa tygodnie podejmiemy decyzję. Jeżeli tak, no to idziemy do due diligence, jeżeli nie, to nie robimy. Staramy się być transparentni i to sam, tego samego wymagamy od naszych startupów. Chcemy, żeby over communication, czyli jeżeli nie wiesz, czy to zakomunikować, czy nie, to zakomunikuj na wszelki wypadek. Najwyżej to gdzieś tam wyfiltruję i <clears throat> nie, nie, nie odpowiem, ale, ale chcę, żebyście mówili o wszystkim, co jest, co się dzieje u was w startupie. Nie chodzi o to, że chcę kontrolować, ale chcę, chodzi o to, że chcę czuć, że jest między nami zaufanie i że możemy o wszystkim pogadać. No i responsywność, tak? Strasznie nie lubię, jak ktoś... <laughs> Nie lubię, jak inwestor, jak nie, nie lubiłem, jak inwestor ignorował, ale też nie lubię, jak startup ma inne rzeczy ważniejsze, do, do, zwłaszcza jak startup, w który zainwestujemy. Także chcę być, być w ciągłym kontakcie. Te trzy rzeczy i to wydaje mi się, że są rzeczy, które nas jakoś tam wyróżniają. Um,